Cześć, witam Was ponownie w kolejnym poradniku z serii OpenGL. Tak jak wspominałem w pierwszej serii z Java, ta seria nadal będzie kontynuowana, ponieważ tu jeszcze mamy parę tematów do omówienia. W tym poradniku będziemy zajmować się konkretnie światłem, czyli tworzeniem cyklu dnia i nocy w grze. Zajmiemy się takim najbardziej podstawowym na razie światłem, czyli również zwanym ambient. Teraz może uruchomię program i pokażę mniej więcej, jak to się przedstawia. Tu oczywiście musimy poczekać chwilkę, ponieważ komputer ładuje trochę więcej plików na raz, a więc trwa to trochę dłużej. Znajdujemy się teraz w jednym z konkretnych miejsc na naszej mapie. Takich miejsc mamy jeszcze kilka. Pod koniec filmu może przejdziemy do jeszcze kolejnego. Oczywiście wykorzystując okazję, zapraszam do obejrzenia również na moim kanale filmu dotyczącego wczytywania modeli 3D z plików do OpenGL. Teraz natomiast będziemy zajmować się oczywiście oświetleniem, czyli w tej chwili mamy cykl dzienny. Oczywiście wszystkie potrzebne nam informacje, na przykład czas, długość trwania cyklu bądź oświetlenie podczas nocy, wszystkie te elementy możemy sobie dobrać osobiście do swoich potrzeb. No teraz jak widzimy, powoli zachodzi nam słońce, będziemy mieć za chwilkę noc. Pokażę mniej więcej, jak to wygląda i przejdziemy do pisania kodu. Teraz możemy przejść do naszych shaderów. Tak więc znajdujemy się właśnie w shaderze.vert. Oczywiście od tego shaderu będziemy zaczynać całe obliczanie światła. Będzie on głównie służył do przenoszenia informacji z tablicy koordynatów naszego obiektu do fragment shader, gdzie będziemy wykonywać całą matematykę.
Oczywiście mamy tutaj najbardziej taki podstawowy shader, czyli i pozycję wierzchołków oraz doklejoną tutaj oczywiście teksturę. I teraz sobie zacznę tworzyć nasze światło. Musimy zmodyfikować na początku tablicę koordynatów naszego obiektu, naszej figury, czyli dodać do niej kolejne trzy zmienne float, które będą służyć jako informacja o kolorze ścian obiektu. Oczywiście te informacje musimy potem przenieść do vertex shader, czyli w to miejsce. I robimy to za pomocą indeksu. Tutaj musimy dopisać sobie kolejny indeks, trzeci, odnośnie kolorów. Czyli tą linijkę możemy sobie zduplikować. Zmieniamy tylko i wyłącznie sobie numery indeksów. Czyli mamy 0, 1 i zmieniamy sobie później na 2. Tekstury oczywiście zostają w dwóch floatach. I tu mamy kolory. Są to floaty 3. Zmienimy sobie tylko i wyłącznie nazwę. Teraz tworzymy sobie oczywiście funkcję out, która przeniesie tę informację do fragment shader, gdzie później wykonamy na tych danych obliczenia. Czyli tworzymy sobie kolejną funkcję out. Teraz oczywiście przypisujemy sobie informację z indeksu do naszej funkcji out. Możemy zapisać nasz plik. Teraz oczywiście, co najważniejsze, musimy sprawdzić, czy wszystkie nazwy są poprawne. Teraz, jeżeli wszystko jest dobrze, przechodzimy oczywiście do fragment shader, czyli tam, gdzie będziemy wykonywać wszystkie obliczenia. I tutaj również mamy taki najbardziej podstawowy typ shaderu, czyli po prostu mamy tutaj przypisaną teksturę do obiektu. I teraz chcemy sobie dorzucić tutaj coś nowego, czyli przykładowo światło.
Na początku możemy się jeszcze na chwilkę cofnąć do vertex shader i skopiować sobie linijkę z funkcją out. Oczywiście dla bezpieczeństwa, ponieważ kopiując sobie te informacje, kopiujemy całą nazwę, która później musi być identyczna w dwóch shaderach. Zmniejsza to po prostu ryzyko pomyłki przy pisaniu. I zmienimy sobie tylko oczywiście funkcję z out na wejście, czyli in. I teraz jesteśmy bardziej pewni, że nazwy są podobne, że informacje do nas przepłyną. I teraz tworzymy sobie kolejną funkcję void w naszym shaderze. To będzie funkcja, która będzie właśnie wykonywać obliczenia. Od razu sobie ją przypiszemy tutaj do funkcji main, żeby była potem wykonywalna podczas debugowania. Czyli tworzymy sobie kolejną funkcję niezwracalną. I wpisujemy ją sobie tutaj w maina. Teraz na początku tworzymy sobie floata, w którym będą wartości odnośnie jasności naszych ścian, naszego obiektu. To na początek. I teraz wartości większe niż 0,5, gdzieś zbliżone do 1, oznaczają, że nasze obiekty będą bardzo mocno jasno świecić. Natomiast im będzie mniejsza ta wartość, tym będą ciemniejsze. Tutaj zalecam raczej gdzieś w okolicach 0,1. I teraz sobie tworzymy kolejny wektor trzeci i do niego przypiszemy sobie wynik równania koloru modelu z ambientem.
Dalej tworzymy sobie kolejny wektor trzeci. I tu przypiszemy sobie do niego w tym przypadku wynik równania ambientu z kolorem naszych obiektów oraz przemnożymy sobie to przez kolor naszego światła w naszym otoczeniu. Oczywiście kolor światła możemy sobie ustalać dowolnie, jaki sobie będziemy chcieli. Przykładowo w grze z otwartym światem ten kolor niech będzie najbardziej zbliżony do białego, bądź takiego bardziej pomarańczowego. Natomiast oczywiście jeżeli będziemy tworzyć grę na przykład w jakichś pomieszczeniach, to możemy sobie ustalić na przykład kolor światła na niebieski bądź czerwony. I to właśnie będziemy ustalać sobie w tej kolejnej linijce. Czyli tworzymy sobie kolejną zmienną wektor trzeci. I teraz oczywiście nie mamy tutaj nigdzie zmiennej light color, natomiast stworzymy sobie tutaj uniform, do którego będziemy przypisywać sobie w głównym pliku aplikacji te dane. Czyli nad samplerem 2D z teksturą tworzymy sobie zmienną vec3 w uniformie i to właśnie będziemy przypisywać sobie wartości z tego uniformu do tej linijki. Teraz sobie możemy utworzyć jeszcze jedną zmienną uniform. Tym razem będzie to pojedynczy float. I tym floatem będziemy przekazywać sobie informacje z pętli głównej okna odnośnie czasu naszej rozgrywki. Czyli czy po prostu będziemy mieć dzień czy noc. Będzie to tym razem pojedynczy float. Teraz tutaj sobie ustalamy kolejny wektor trzeci. Oczywiście to jest to trochę więcej liczenia.
Aha, tylko tutaj już jedna mała uwaga. To będzie już linijka końcowa. Czyli ta linijka, ta zmienna, musi być utworzona lokalnie. Nie lokalnie, tylko globalnie. Tak, aby miała dostęp do funkcji jednocześnie create light oraz funkcji main. Żebyśmy mogli ją przypisać do ostatecznej funkcji fragColor. Czyli tą zmienną tworzymy sobie globalnie. Teraz do tej funkcji przypisujemy sobie już ostateczny wynik liczenia naszego światła. I to już byłaby końcowa linijka. Już w tym momencie mamy przeliczony kolor obiektu razem z kolorem światła i odcieniami. Teraz, jak powiedziałem wcześniej, jeżeli tu mamy przykładowo tekstury, tą linijkę sobie oczywiście zostawiamy, nie mnożymy tego wszystkiego w funkcji mix, bo to nie ma po prostu sensu. Zostawiamy sobie tą linijkę z teksturami tak, jak jest. Ustawiamy sobie tylko średnik i mnożymy sobie to przez vec 4 light. To oczywiście jak mamy wektor czwarty, musimy dopisać ostatnią linijkę 1, 0. Teraz zapisujemy sobie plik. Sprawdzamy tylko i wyłącznie poprawność pisowni.
Teraz możemy przejść sobie do naszego głównego pliku naszej aplikacji, czyli do source'a. Teraz zaczynamy od tworzenia dwóch zmiennych. Będzie to float, z którym będziemy przechowywać informacje na temat czasu rozgrywki w naszym świecie, oraz jeden bool, do którego będziemy przypisywać informacje na temat tego, czy jest dzień, czy noc. Czyli tworzymy sobie tutaj gdzieś globalnie miejsce dla naszych zmiennych. Teraz będzie to pierwszy float z czasem gry. Teraz do tej wartości możemy sobie przypisać od razu przykładowo 2 bądź 4, czyli będą to wartości dzienne. A jak nie, to może to być na przykład coś dziesiętnego, przykładowo 0,2, czyli będzie to noc. Będzie to po prostu wartość startowa, gdzie po uruchomieniu naszej aplikacji będziemy mieć od razu z góry ustalony cykl naszej rozgrywki. Niech to przykładowo teraz będzie 4.0. I teraz tworzymy sobie oczywiście jeszcze jednego boola. I teraz przenosimy się do pętli głównej okna. Linijkę z czyszczeniem naszego okna oraz ustawieniem koloru na razie możemy sobie zakomentować. Teraz po użyciu naszego programu do shaderów, czyli po zbindowaniu go, tworzymy sobie funkcję z bramkami logicznymi do odmierzenia czasu. Na początku może stworzymy sobie jeszcze oczywiście uniform, do którego będziemy przenosić informacje na temat koloru oświetlenia.
Teraz tutaj w tym miejscu ustawiamy sobie trzema floatami kolor naszego oświetlenia. I teraz możemy zająć się tworzeniem ramki logicznej if, w której będziemy odmierzać czas. Na początku oczywiście musimy nasz czas dodawać do siebie, tak aby płynął do przodu w naszej rozgrywce. I tutaj w tej zmiennej, zaraz po plusie, będziemy sobie ustalać, jak szybko ten czas ma upływać. Teraz sobie może ustalę taką wartość na potrzeby filmu. I teraz za pomocą funkcji getUniformLocation przenosimy sobie informacje na temat naszego czasu do fragment shader. Teraz musimy ustawić próg dla naszego czasu, do którego gdy nasz czas dobije, zmieni się wartość naszego boola z dnia na noc.
Teraz w tym miejscu ustalamy sobie, do jakiej wartości ten czas ma dobić. Jest to równoznaczne z tym, jak bardzo ma być oświetlona scena podczas szczytowego momentu, gdy ta wartość będzie największa. I teraz sobie tworzymy jeszcze else'a w naszym ifie. I kopiujemy całą tą zawartość z wartości pozytywnej i wklejamy ją sobie w else. Teraz tu oczywiście zmieniamy sobie tą część na minusa, a tu ustalamy sobie minimalną wartość oświetlenia, czyli gdy będzie to już wartość minimalna, gdy to będzie ciemno, do jakiego momentu może nasze oświetlenie zejść, jeżeli chodzi o jasność. Niech to może gdzieś będzie w okolicach 0.2. Znak większości zmieniamy sobie na przeciwny. I tu wartość ustawiamy sobie na pozytywną. Możemy oczywiście zapisać sobie całość. I teraz pozostało nam tylko i wyłącznie skopiowanie tej linijki z czyszczeniem naszego okna bądź wycięciem. Teraz przykładamy ją sobie za naszymi bramkami if do odmierzenia czasu. Teraz w tych wartościach wszędzie wpisujemy sobie game time.
Oczywiście będzie służyć to temu, aby nasze niebo również się ściemniało razem z upływem czasu. To byłoby chyba wszystko na temat oświetlenia. Obliczyliśmy sobie w shaderach oraz stworzyliśmy bramkę logiczną, która zmienia nam z cyklu dnia, z dnia na noc. Zmienię sobie teraz może pozycję kamery i włączymy sobie naszą aplikację i zobaczymy, czy wszystko działa. I teraz możemy przejść do naszej aplikacji. Teraz jak widać, jesteśmy w trochę innym miejscu na mapie rozgrywki. A dla nas najważniejsza na razie będzie ta część naszego obszaru. Oczywiście zapraszam do oglądnięcia również innych filmów na moim kanale, przeglądnięcia innych playlist oraz serii z innymi językami oraz bibliotekami. A na razie poczekamy sobie do końca dnia w naszej rozgrywce i powoli będziemy się już żegnać. Oczywiście, jeżeli film się spodobał bądź był pomocny, zachęcam do komentowania oraz lajkowania. Dziękuję za uwagę.